Z jednej strony tematy globalne dotykające całej Polski, czyli na przykład emerytury, z drugiej zaś strony tematy lokalne. Temat wilków w Bytnicy, problemy KPWK i szereg innych. Podczas spotkań z parlamentarzystami poruszano m.in. kwestie obwodnicy Krosna Odrzańskiego, zamku czy problemów ze szkołą specjalną. W nowej perspektywie unijnej nie ma środków na wsparcie budowy szkół specjalnych, nie ma także takiego programu krajowego.
Ani samorząd powiatowy, ani samorząd gminny nie ma środków na to, by wybudować tylko i wyłącznie ze środków własnych nowe siedziby szkół, natomiast wsparcia tak naprawdę nie możemy dostać nigdzie. Mieliśmy ostatnio szkolenie z funduszy unijnych, tam się dowiedzieliśmy, że Unia Europejska bardziej idzie w kierunku włączania i integracji, ale też wiemy, że o ile w dużych miastach i aglomeracjach jest to możliwe, o tyle my tutaj na dole, w tych mniejszych samorządach wciąż jeszcze mamy te problemy infrastrukturalne.
Okazuje się, że problemy ze szkołami specjalnymi pojawiają się także w innych miejscowościach. Jednym ze sposobów może być edukacja włączająca. To jednak także sprawia kłopoty.
W ramach tej edukacji włączającej dyrektorzy szkół potrafią w 6 szkołach po kolei matkom odmawiać możliwość zapisania dziecka ze względu na przykład na to, że wymaga zastosowania sali wyciszeń i tak dalej. Poza tym ta edukacja włączająca stanowi też taki problem związany z infrastrukturą szkoły, która musi być czasami rozbudowana o odpowiednie sale i nie ma na to pieniędzy.
Obwodnica to także palący temat poruszony podczas jednego ze spotkań.
To jest tragedia. Od iluś lat, nie wiadomo dlaczego, ten projekt cały czas jest odsuwany. Inne miasta, można powiedzieć ościenne, to miały zrobione obwodnice, mało tego, jeszcze poszerzone do drogi szybkiego ruchu. A przez Krosno, ja mówię, jak się nieraz tutaj z kimś się ktoś spotka, co słychać? No co słychać? Droga od Krosna, od Zielonej Góry do Słubic, więcej nic nie słychać.
A to dobrze, że pan...
Nie ma żadnego przejazdu i cały czas to jest odsuwane.
Wszystko jest już gotowe, wariant obwodnicy wybrany, badania środowiskowe wykonane, studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowe rozszerzone jest zakończone. Oddział GDDKiA w Zielonej Górze nie ma wątpliwości, że ta obwodnica jest konieczna dla całego województwa. Co stoi więc na przeszkodzie jej budowy?
Niestety jesteśmy w obszarze zalewowym, musimy przebić się przez polder zalewowy Łąki Połupińskie, który w 1997 i 2010 roku był zalany. Kalkulacja kosztów, uwaga, bo to nawet najtwardszy poseł przysiądzie, 600 milionów złotych. To jest najdroższa obwodnica w Polsce w tej chwili chyba.
Ale to z przeprawą 600.
11 kilometrów.
Razem z przeprawą, około 11 km z przeprawami i z wszystkim, co ten, taki jest wariant przyjęty. Gdaka Warszawa powiedziała, że mają obniżyć na siłę koszty. Podobno zjechano do 450 i czekają w tej chwili, czy minister da zielone światło na ogłoszenie przetargu.
A problem dużego ruchu dostrzegają mieszkańcy.
Przy Poznańskiej
Tutaj, więc to jest dzień i noc taki ruch ciężarówek, że po prostu nie da się ani wypocząć, ani spać, że ta obwodnica to jest wręcz koniecznością.
Obwodnica to nie tylko ważna inwestycja dla miasta, przez które codziennie przejeżdża kilkanaście tysięcy pojazdów, to także istotna inwestycja dla całej zachodniej Polski.